Dobra, jestem. Jak?
Dobra, jak się w to grało?
No właśnie chciałem to powiedzieć, jak się w to... O, no tak. Dzwońmy wszyscy. Wszyscy dzwońmy od razu. A ja mam
Kurwa, ja nie pamiętam tego miejsca, nie?
walkie-talkie. Tu po skradaniu skończyliśmy tutaj.
Ale czekaj, to... Wchodzimy do windy.
Pamiętam, że byłem podpity, jak tu już byli.
No beka w chuj.
<laughs> Ty zawsze jesteś podpity.
No, <laughs> ja zawsze jak gramy, to chleję cię też.
Wchodzimy do windy? We, i, more, evidence, tu study, tchem.
Tchem?
Dobra.
Okej.
Tchem. Aha! Nie, to my tu nie będziemy... Nie, aha, dobra, nieważne. My nie mieliśmy... Kacper, my chyba... Tak jest.
Teges, szmeges, fon, fon, fon.
My chyba teges szmeges.
Oni rip? Czy nie rip?
Nie, patrz, możemy tu zaskoczyć. Okej.
No dobra, co nam to da?
O kurwa. Nie wiem.
No dobra, a my chodźcie, idziemy tu.
Ale coś było na karteczce, co tam było na tej karteczce?
To my idziemy tędy.
Whisky.
Zdjęcie na aparacie mi się zmieniło. Wcześniej byliśmy we dwóch, a teraz zdjęcie mi się zmieniło. My
No bo mamy coś...
Ja mam jakieś pachołki.
chyba musimy konkretnych miejsc szukać.
Ale to jest...
Konkretnych miejsc trzeba szukać. Nie wiem, czy wy macie, ja mam taką, nie wiem, bramę z takiej prętów.
Ja mam żółtą ścianę na aparacie swoim. Wow, można się chować.
Ja pierdolę, Kacper, tu są szafki, nie? To czyli pierdol jakiś tu gdzieś jest.
Ja mam żółte piętro, wiesz? Czyli...
Tam się rozdzielaj.
Chyba nie mamy być tutaj, Rafał. O, mam niebieskie, mam niebieskie. Dobra, chodź, Rafał, szukamy. O kurwa, jest ten chujec, no. Narysowany gość. Ja mam sam szukać. Ej, słyszycie mnie? Jak coś, to ja szukam białego wana. Zdjęcie białego wana.
Wiemy, wiemy, ja też mam.
Wiemy.
Dobra, no musimy iść do potwora. Kacper, zostań tutaj, nie, żebyśmy we dwóch nie zdaj.
Bo myśmy te barierki na górze mieli, van jest na...
Albo ty idź, jak chcesz.
Van jest...
Dobra, to ja pójdę. Ja pójdę, ale jak zginę...
O, bo nie mam windy.
I wszystko jasne.
Kurde, dopiero co się stream zaczął, już intensywnie jest. On tam jest!
I tańczy dla mnie.
Chyba nie o to chodziło.
Dobra, idę, kurwa, gdzie on jest?
O, po prawej był. No jest, ja poszedłem. <gasps> Kurwa! Pomocy, kurwa!
Jak to jest? Jak to jest? Lewo!
On skręcił! Chyba nie spierdolę, nie mam gdzie. Kurwa. Spierdalaj. O, zdążyłem.
Kurwa! Kurwa, dał mi Kacper!
Ale nie!
Kurwa!
Coś wam się chyba w głowach.
Ale możliwe, że jest kilka, bo on był po prawej. Kurwa.
Kurwa, ja idę na lewo, a ten wyskakuje, skurwysyn.
Możliwe, że ten, możliwe, że dwa są, no.
Co, dwa by były już? Dobra, wychodzę. No ja chuja widzę w tym tęczu. Buzię widzę!
Co mam ci powiedzieć?
Ja nie widzę.
Goddammit. O, wow! O kurwa, i przez Klaudię wszystko!
Przez ciebie, kurwa. Bo mnie tu rozpraszasz jakiś, kurwa. Nawodnij się. Polej! Ja nie widzę tutaj przecież, widzisz, że nie widzę? Rafał nie wie, że zginąłem. Na zdrowie. A te... A ci co oni odpierdalają? A to... O.
Co wy kurwa robicie?
O, żyjesz? Rafał.
Żyję! Kacper zdech.
Oj. No, czekaj. Spróbuję nie zginąć. Pana to.
Skacz po jarzeniówce.
Pana to. No właśnie chcę.
O kurwa.
O.
Nie no, profesjonał. O. Super! Stara! Kurwa mać, ja pierdolę. Aj, kurwa.
O, nie bij mnie.
Zmarł tak jak żył. Głupio.
<laughs>
No gdzie tu Gdzie?
Tak samo jak Oskar.
Dobra, po mnie.
Okej. Spierdolił.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Że coś się z dźwiękiem rozjechało. O, jest auto. O. Ale jest auto znalezione.
Aha, mam zrobić potwora zdjęcie.
<clears throat> Tylko żeby wiedział, skąd go do niego biegnie.
O kurwa.
O, no to. <clears throat> Wiem, że mam Klaudię ze sobą. <laughs> No.
Zrobiłem mu zdjęcie, ale nie wiem, czy zaliczyło cokolwiek.
Ale ten parkour Oskara, kurwa, no ale profeska, kurwa. <laughs>
Wiecie co? Już nie wiem.
Co za mordy są.
No dobrze.
No właśnie, bo ja zrobiłem progres. Poczekaj, bo ja nie wziąłem aparatu.
A, to musimy zjechać na trzecie piętro.
Ja zrobiłem progres, czyli się zaliczyło.
To musimy zjechać na jeszcze niżej.
No, czyli się... Bo ja musiałem dwa zdjęcia zrobić na moim piętrze, nie?
Puśćcie mnie!
No spokojnie, nie jedziemy, kurwa, jeszcze.
Ja już raz spadłem, drugi raz nie mam zamiaru.
Nikt ci w to nie uwierzy, że nie masz zamiaru spać.
Rafał, taki jesteś mądry, to poczekajmy do letargu.
Nie! Przestań.
Przestań.
Aha, okej. Ale dobra, ale pilnujcie, żeby wysiąść, bo nie wiadomo, czy winda...
Miałbyś jak graliśmy tego, bez butora, jak ja zawsze musiałem spadać.
Skaczać!
Skaczać?
Skakać!
A tu.
Skacz!
Ty, ale...
Skacz!
O, smilery.
Smilery.
O. Aha. O. Dobra, na razie. Kurwa, no weź mnie wpuść! Kurwa! Kurwa mać!
To już kurwa jest przesada.
Co chłop się kurwa windą bawił? Kurwa, się patrzy w tą dźwignię.
Da.
Oskar, ja mam takie pytanie.
<laughs>
Może nie za toksyczne, ale co ty kurwa rozpierdalasz, nie?
Ja mówię mu, że mnie wpuścił, on się bawi tą dźwignią.
Ja pierdolę ty. Ty, no ja patrzyłem z boku z niego, to jak upośledzenie. Ja myślałem, że on ma laga, nie? No bo to inaczej nie można było nazwać.
Chłop sabotował grę, kurwa.
Oskar.
Nie.
Odpowiedz mi szczerze, dumny z siebie jesteś?
Klika, góra, dół, kurwa, góra, dół.
Chyba trzeba latarę wyjąć, no ale mamy trzy głowy znaleźć, dobra.
Co trzy głowy to nie jedna.
Widzieliście, co tam się na nas rzuciło?
Smiler, kurwa, jeszcze ten, hello? No dobra, skakać, No kurwa. No, no. No. A jest hello tam, widzicie?
Chuj te zdjęcia robisz.
Jest hello, no.
Jest hello. Dawajcie, dawajcie, idziemy na ten.
Kamera niż smilery.
Pierdalać. O, wow, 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 wow. Było close, close, close.
Co?
Kto to idzie za nami? Pokaż plakietkę, kurwa. Chłopacy.
Jest, twarze, twarze, twarze. Ale dwie. Dobra, never mind. Nie, trzy! Jazda, fotę. To dobra, no to jeden się z nas poświęci, robiąc mu fotę i jest.
Albo zostaw. O kurwa.
No i ja...
No i chuj, no i znowu. Znowu twoja wina.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie.
Hello. Jej, goni, goni, rób fotę!
Rób fotę.
Dobra, piękne mamy zdjęcie!
Mam go.
To. Nie mam żadnego, kochanie. Jest wszystko w porządku. Choinka się świeci, jest wspaniale.
Ale fajnie!
Będziesz tutaj tak stać? <laughs> Mnie doświetlać teraz? Piano, co ty robisz?
Kompletnie cię pojebało.
Daj tam jak było. Daj tam jak było. Co ty kombinujesz? Co ty tu odstawiasz? O, wyjeżdżamy. Bo się otworzyło się wyjście stąd. O, wejście do ogrodu jakiegoś. Rajskiego. O, co to było? A to z tego telewizora. Zaraz coś wyjdzie mu z tego telewizora i go zeżre. Ty co się wypiął w ogóle? Żeby to zdjęcie zrobić. Czekaj, on przyjechał stamtąd. Tu musi wejść. O, przeszliśmy grę. <laughs> To dużo nam tej gry nie zostało! Od ostatniego razu. O kurwa. No to nieźle, panowie. Ja cię pierdolę, jeden poziom nam został od ostatniego razu.
Kurwa, no to nieźle, nie?
No nieźle, kurwa, ty,
Ja chciałem pojechać na start, zobaczyć, czy tam coś się zmieniło, co nie? I jadąc do góry zobaczyłem, że się klapa na górze otworzyła, można wyżej pojechać.
Ja nawet, kurwa, nie wiem, jak mam odcinek z tego skleić, kurwa, nie?
Czyli ostatnio żeśmy praktycznie skończyli grę.
No.
No.
Dobrze Klaudia napisała, umawialiśmy się tygodniami na 20 minut gry, kurwa, nie? Ja pierdolę, ty, no ja nie wiem, stary, to jak ja mam w ogóle tą serię skończyć na YouTubie teraz, co ja mam stawić? Nie wiem, kurwa, ty tyle, nie, z odcinka.
I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i dziękuję. Proszę wyłączyć.